Czy słyszałeś kiedyś o dziewczynie, która umiera, ale każdego lata wraca z martwych? Dziś zabierzemy się w podróż w głąb starożytnej mitologii słowiańskiej i odkryjemy jej tragiczną i czarującą historię Kostroma, dziewica lata, pszenica i śmierć. To jedna z tych legend, która wywołuje dreszcze i jednocześnie w powietrzu unosi się dziwna melancholia. Zanim jednak zagłębisz się w tę opowieść pełną miłości, tragedii i sezonowych odrodzeń, skorzystaj z okazji, subskrybuj kanał. Przedstawiamy najciemniejsze, najpiękniejsze i zapomniane legendy z mitologii świata i gwarantuję, że nie będziesz chciał przegapić kolejnej. Narodziny wśród bogów cyklu natury dawno, dawno temu, przed zaoranymi ludźmi, przed miastami, przed nazwami, istniały tylko wieczne cykle natury. Wschody i zachody słońca, topnienie śniegu, pojawienie się kwiatów, żniwa i cisza zimy. W tym dzikim, zaczarowanym świecie starożytni Słowianie wierzyli, że bogowie przechadzają się wśród drzew, wieją na wietrze i tańczą w płomieniach ognisk. Wśród tych bogów żyli Simargl, płonący duchowy strażnik ognia i nasion, i Kupalnica, bogini letniej nocy, wody, zmysłowości i płodności. Stanowili uzupełniające się przeciwieństwa. Płonął niczym namiętność słońca. Płynęło jak spokojne rzeki pod księżycem. I z tego świętego związku, tak naturalnego jak deszcz na suchym lądzie, urodziło się dwoje dzieci, Kostroma i Kupało. Nie urodzili się ze srebrną łyżeczką, nawet nie musieli. Jego pierwsze krzyki słychać było wśród liści zaczarowanego lasu. Jej łzy zmieszały się z poranną rosą. Tego dnia słońce świeciło jaśniej, jakby samo niebo się uśmiechało. Bracia urodzili się w środku lata, kiedy ziemia jest pełna, pola są pełne, a upał zdaje się nigdy nie kończyć. Dlatego zostały uwzględnione cykl życia dzieci, żniwa i odrodzenie. Nie byli tylko dziećmi bogów. Były żywymi symbolami związku człowieka, natury i czasu. Kostroma od małego miała złote włosy niczym dojrzała pszenica i oczy odbijające głęboki błękit jezior. Jej chód był lekki, prawie jakby unosił się w powietrzu, a dzikie zwierzęta zdawały się uspokajać, kiedy przechodziła. Miała wrażenie, że urodziła się z duszą pór roku. Kupalo, jego brat, był uśmiechnięty, silny i niespokojny. Biegł przez pola jak wiatr przed burzą, a kwiaty zdawały się otwierać, gdy się zbliżał. Oboje byli nierozłączni. Gdzie jeden poszedł, tam drugi był, jak słońce i księżyc tańczące na letnim niebie. Ale przeznaczenie, och, przeznaczenie, nigdy nie pozwala, aby idealne cykle trwały wiecznie. Tragiczne rozstanie przez los. Przez kilka lat bracia żyli tak, jakby świat składał się wyłącznie z radości, polnych kwiatów i ciepła wiecznego lata. Kostroma i Kupalo biegali po zielonych polach, zrywali owoce w zaczarowanych lasach i tańczyli w promieniach słońca, otoczeni błogosławieństwem natury. Ale starożytnymi bogami, podobnie jak sam świat, żądzą balansować.
A kiedy coś świeci zbyt jasno, los często rzuca cień. Mówią, że tak było w Peru, bóg piorunów i porządku, który rzucił okiem na braci. Inni mówią, że tak było Czarnobóg, mroczny duch chaosu, który został zakłócony przez harmonię między nimi. Ale czy to z zazdrości, ostrzeżenia, czy po prostu boskiego kaprysu, zesłano burzę, aby ich przetestować. Pewnego ranka, gdy bawili się na brzegach wielkiej rzeki, tej samej, która przecinała ziemię niczym srebrny wąż, niebiosa nagle się zamknęły. Ciemne chmury jak zasłona zajęły firmament. Wiatr wiał gwałtownie, a powietrze stało się ciężkie, jakby sam świat wstrzymał oddech. Bez ostrzeżenia, a potężny huragan zszedł nad dolinę. Kostroma został odciągnięty na bok. Kupalo dla innego. Próbowali uciekać, krzyczeć, wyciągać do siebie rękę, ale to wszystko nie miało sensu. Siła natury rozdzieliła je niczym suche liście rzucone na wiatr. Rzeka w furii porwała Kupalo i zniknęła wraz z nim wśród mętnych wód. Płacząca Kostroma została zabrana przez leśne stworzenia do odległej wioski, gdzie dorastała w otoczeniu ludzi, nie mając jasnej pamięci, kim naprawdę była, jakby jej duszę okryła zasłona zapomnienia. Od tego dnia bracia dorastali sam, odległe, jakby magiczne połączenie między nimi zostało zerwane. A najbardziej okrutny ze wszystkich? Oni nie pamiętali się. Los ich nie zabił. Nie, był znacznie bardziej okrutny. Zostawił ich przy życiu, ale rozdzielił. I podczas gdy natura podążała swoimi cyklami, rok po roku, żniwa po żniwach, czas przygotowywał się na ponowne spotkanie, które wszystko zmieniło. A to nigdy nie powinno było się wydarzyć. Fatalne spotkanie i zakazana miłość, czas minął. Kwiaty, które niegdyś otaczały dzieciństwo braci, odrodziły się na nowo i zwiędły. Złote pola dojrzały, wyschły i zostały przesadzone. Natura przyjęła swój bieg, jak zawsze, ale serca bogów wciąż skrywane są w tajemnicy. Kostroma, obecnie młoda kobieta, stała się wśród ludzi postacią niemal mistyczną. Była piękna jak lato w pełni. Gdziekolwiek się pojawiał, zdawało się, że kwiaty rozkwitają, łany zbóż delikatnie się pochylają, a ptaki cichną, wsłuchując się w jego głos. Była darzona szacunkiem, podziwiana, lecz w głębi serca samotna. Kupalo został już przyjęty przez mędrców leśnych, opiekunów, którzy wychowali go jako dziecko ognia i ziemi. Dorósł na silnego młodzieńca o pogodnym duchu i wzroku utkwionym w dal, jakby coś lub ktoś go wzywał. Właśnie wtedy nadszedł czas święta Nocy Kupały, najważniejszej uroczystości słowiańskiego lata. Była to noc pełna symboliki, gdy ludzie tańczyli wokół ognisk, przeskakiwali przez płomienie w poszukiwaniu oczyszczenia, a niezamężne kobiety puszczały wianki na wodę z nadzieją na odnalezienie ukochanych. Zgodnie z tradycją, Kostroma uplotła wieniec z polnych kwiatów i rzuciła go w nurt spokojnej rzeki. W milczeniu patrzyła, jak prąd unosi jej nadzieję. Po drugiej stronie brzegu znajdował się Kupalo.
Jakby prowadzony przez niewidzialne siły dostrzegł wieniec sunący po wodzie. Schwycił go w dłonie i po raz pierwszy ich spojrzenia się spotkały. W tym momencie czas stanął w miejscu. Nie rozpoznali się. Nie mogli. Wspomnienia z dzieciństwa zostały wymazane przez los, ale ich dusze pamiętały. I choć nie wiedzieli dlaczego, odczuli wzajemne przyciąganie, którego nie mogły powstrzymać nawet siły wyższe. Tańczyli razem, śmiali się. Rozmawiali, jakby byli dawnymi przyjaciółmi, którzy spotkali się po latach. W ciągu kilku nocy połączyło ich uczucie. Zgodnie z tradycją postanowili wziąć ślub pod opieką ognia i wody, symboli miłości i życia. Uroczystość była piękna, śpiewano pieśni, starcy się uśmiechali, nawet siły niebios obserwowały w milczeniu, lecz wkrótce niebo spowiła ciemność. Los bowiem czasem koryguje nawet niewinne błędy. Nazajutrz po zaślubinach ujawniono dawną tajemnicę. Kostroma i Kupalo byli rodzeństwem. Ich miłość rozkwitła jak dojrzałe zboże w letnim słońcu. Byli szczęśliwi, dwie połówki jednej duszy złączone letnim żarem. Ale prawda, prawda nie pozostaje ukryta na zawsze. Gdy popiół po uczcie jeszcze parzył ziemię, a wiatr niósł ze sobą dziwną energię, rzeka stała się niespokojna, a liście szeleściły niczym szept pradawnego sekretu. I wtedy nadeszło objawienie. Jedni mówią, że usłyszeli je od ślepego starca nawiedzanego wizjami. Inni, że to sami bogowie przemówili. Tak czy inaczej to, co było błogosławieństwem, stało się ciężarem. Kostroma i Kupalo byli bliźniętami, dziećmi tych samych niebiańskich istot. Zapadła cisza, głębsza i bardziej bolesna niż jakiekolwiek słowa. Milczenie pełne żalu, zdumienia i niewyobrażalnego cierpienia. Nie zawinili z własnej woli, ale prawda spadła na nich jak głaz. Kupalo zareagował pierwszy. Zasmucony, zawstydzony i zrozpaczony, odszedł bez słowa. Zmierzając ku tej samej rzece, która niegdyś rozdzieliła go z siostrą, wszedł w jej głębiny. I nie powrócił. Kostroma pobiegła za nim. Widząc, co się stało, krzyczała jego imię, aż zabrakło jej sił. Upadła na kolana, uderzając dłonią w ziemię. Łzy mieszały się z błotem. Wtedy podjęła własną decyzję. Jednak jej los potoczył się inaczej. Kostroma udała się na bagna, gdzie rosły niezwykłe kwiaty zakwitające tylko w chwilach żalu. I tam oddała się naturze. Niektórzy mówią, że zniknęła w odmętach. Inni, że została zabrana przez istoty wyższe. Są i tacy, którzy wierzą, że ziemia przyjęła ją w ciszy. Ale w przeciwieństwie do brata, Kostroma nie odeszła całkowicie. Jej ból był tak głęboki i silny, że stała się częścią świata przyrody. Była czymś więcej niż człowiekiem, czymś więcej niż boginią. Stała się duchem, pomostem między światem żywych i tym, co poza nim. Echem lata, tęsknoty i przemijania. Przemiana w naturę odejście Kupalo było ciche jak gasnący płomień, ale los Kostromy zadrżał echem w całej krainie. Niebo płakało, wody przybrały ciemną barwę. Pola uschły na kilka dni. Zwierzęta wędrowały w milczeniu. Wtedy siły wyższe, pełne żalu, postanowiły działać. Nie mogły cofnąć tego, co się wydarzyło, ale mogły przekształcić zakończenie w początek. I tak, z pomocą wiatru, rzeki, ziemi, obdarzyły ból nową formą.
Kupalo, ten, który rzucił się do rzeki, przemienił się w prosty i piękny wodny kwiat, który kwitnie tylko raz w roku, w noc święta Kupały. Unosi się na wodzie tak jak on kiedyś, przypominając wszystkim o czystej miłości, nawet jeśli jest skazana na zagładę. Zaczęto nazywać ten kwiat Wannai, był używany w rytuałach w poszukiwaniu prawdziwej miłości. Ironia czy hołd? Może oba. Kostromę spotkał jednak inny los. Jego dusza była bardziej niespokojna. Twój ból głębszy. Nie rozpadła się całkowicie. Bogowie nie tylko przemienili ją w kwiat. Duch, duch żniwa, złotych pól, lata, które nadchodzi, aby dać życie, ale które również zwiastuje koniec, jak sierp, który zbiera pszenicę. Zaczęła zamieszkiwać falujące równiny, pojawiając się wśród uszu. Niewidoczna dla oczu, ale wyczuwalna w ciepłym wietrze. Ich cichy śmiech słychać czasem o zmroku, gdy wiatr tańczy po polu. Innym razem mówi się, że ich krzyk niosą suche gałęzie, ogłaszając utratę czegoś cennego. W ten sposób stał się Kostroma istota tęsknoty, płodności i pamięci. Jest to cykl, który nigdy się całkowicie nie zamyka. Lato, które niesie cień. Piękno, które zawsze niesie ze sobą nutę smutku. I dlatego z czasem pojawiły się rytuały, które miały ją uhonorować, a może udobruchać. Ale to historia na następny rozdział. Powrót Kostromy każdego lata mężczyźni myśleli, że to koniec. Kupalo stał się kwiatem, Kostroma duchu. Bogowie przypieczętowali tragedię symbolicznymi gestami i wydawało się, że świat powrócił do swojego naturalnego biegu. Ale zapomnieli o jednym. Prawdziwy ból nie mija. Ona się przekształca. I tak wraz z nastaniem pierwszego lata po tragedii na polach słowiańskiej ziemi zaczęło się dziać coś dziwnego. O zmroku, gdy niebo zrobiło się pomarańczowe, a przez pola wiał wiatr, chłopi zaczęli słyszeć dźwięki. Czasem lekki, niemal dziecięcy śmiech. Inne to cicha piosenka dochodząca z pomiędzy wysokich kłosów pszenicy. Kwiaty same się ukłoniły. Liście obracały się bez wiatru. I zawsze było takie wrażenie, ktoś tam był. Tańczył niewidocznie wśród złotych łodyg. To był Kostroma. Wróciła, nie jako śmiertelnik, nawet nie jako bogini, ale jako coś pomiędzy, duch lata. Mówiono, że chodziła boso po polach, z włosami rozwiewanymi na wietrze i z wiankiem na głowie. Czasem uśmiechnięta, czasem płacząca, ale zawsze tańcząca. Jakby wciąż tkwiła w tamtej nocy, kiedy wrzuciła girlandę do rzeki i zakochała się we własnym bracie. I nie tylko to. W niektórych wioskach dzieci znikały na kilka minut, by wkrótce potem je znaleźć, w transie, z odległymi oczami, szepczące stare piosenki, których nikt inny nie pamiętał. Stare kobiety przysięgały, że widziały dziewczynę ubraną na biało, unoszącą się nad pszenicą i smutno patrzącą na zachód słońca.
To był duch Kostromy, powracający każdego lata. Zawsze w tym samym czasie, zawsze sam, zawsze szukając czegoś, czego nigdy nie znajdziesz. Święto Kupały, które dotychczas celebrowało wyłącznie miłość i płodność, nabrało mroczniejszego tonu. To nie była tylko impreza. To było ostrzeżenie. Zbiorowa pamięć bólu, która odradza się wraz z upałem pory roku, bo dopóki będą żniwa, będzie lato. I dopóki trwa lato, Kostroma powróci.
Rytuał uspokajający ducha. W miarę upływu lat, a potem stuleci, historia Kostromy przestała być tylko legendą opowiadaną przez starszyznę przy ognisku. Rok po roku zaczęto żyć w sercu słowiańskich pól, bo jak mawiali w starych wioskach, jeśli zignorujesz Kostromę, przypomni ci, że tam jest. Chłopi wiedzieli, że lato to ich czas. To było wtedy, gdy obudziła się z pól, wśród złotych kłosów pszenicy i ciepłych południowych wiatrów. I wiedzieli też, że jeśli nie zostanie rozpoznana, może przynieść nieszczęście, złe zbiory, przedwczesne burze, tajemnicze choroby. Wszystko to może być, jak twierdzili, cichym ostrzeżeniem. Duch dziewczyny, która zmarła z bólu, nadal wędrował i wciąż płakał. Tak narodził się rytuał. Każdego lata podczas święta Kupały wioski tworzyły figurę ze słomy. To nie była byle jaka lalka. Robiono to starannie, ze skrzyżowanymi ramionami, długimi warkoczami i prostą sukienką, uszytą z pasków materiału od wiejskich kobiet. Ta liczba została nazwana Kostroma. Noszono ją ulicami w procesji, przy pieśniach, tańcach okrężnych i ofiarach z chleba, mleka i kwiatów. Niektórzy traktowali ją z uczuciem, inni boją się. Ale wszyscy wiedzieli, ta lalka to nie była tylko słoma. To było ogoc żywa pamięć o dziewczynie, która kochała, nie wiedząc o tym, i za to umarła. Pod koniec dnia ludzie zabierali ją na brzeg rzeki lub umieszczali w środku rytualnego ogniska. A potem, na oczach wszystkich, w ciszy, została wrzucona do wody lub spalona. To był symboliczny gest, prośba. Odpoczywaj, Kostromo, idź w pokoju, niech zakwitną nasze pola. Pozwól nam przeżyć kolejne lato bez twojego bólu. Po kilku latach pola prosperowały, inne nie tak bardzo, ale rytuał trwał dalej. Ponieważ prawda czy nie, jedno było pewne. Gdybyśmy nie pamiętali Kostromy, ona pamiętałaby nas. I tak do dziś w niektórych regionach Europy Wschodniej, chociaż większość zapomniała jego imię, jest coś, co trwa. Delikatny strach, cichy szacunek i wiara, że każdego lata, gdy pszenica chwieje się bez wiatru, wróciła.